Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Dzisiaj akurat, kochani, mała niespodzianka dla zmiany po prostu, zmiany po prostu filmiku i tak dalej. Jaka niespodzianka? Już mówię, o co mi chodzi, mniej więcej. Oczywiście wszystko mnie jeszcze boli po tym, po tym małej stłuczce, ale tak jak powiedziałam, no nie będę Was zaniedbywać ogólnie, tak robię po prostu to, co lubię i to, co kocham, więc spoko. Oczywiście pozdrawiam wszystkich moich fanów, rodzinę, znajomych. Oczywiście wrogów i nie tylko. No i co, kochani, jeżeli e, po prostu, jeżeli, kochani, po prostu chcecie wylądować na mojej ścianie prestiżu, jak i również dostać moją wymarzoną w końcu płytkę z moimi piosenkami własnego autorstwa, o, z takim autografem, z moją ksywką, musicie zrobić, kochani, e, kilka rzeczy prostych, banalnych, a wręcz przeciwnie jakich. Polubić, e, zostawić subskrypcję kanału, oczywiście subka, e, po prostu, no i polubić, e, polubić filmik. No i co, kochani, proste, szybki konkursik. Oczywiście, jeżeli będzie ponad dziesięć tysięcy subskrypcji, tak jak wspomniałam, w tym odcinku wspominam, dostajecie płytkę mojego wydania, tak? I lądujecie, kochani, tak jak wspomniałam, na ścianie prestiżu. Co mogę powiedzieć, kochani? Trzymam za Was naprawdę z całego serducha kciuki i życzę Wam, kochani, powodzenia, jak i również Was po prostu mega bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję za to, że ze mną jesteście, mnie oglądacie, lajkujecie. Tak. No i jesteście. To jest najważniejsze. Trzymajcie się, kochani, do następnego odcinka. Pozdrawiam.